Hejka, ja jestem Oliwka i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie kolejny odcinek z serii Transformacje. Ale nie będzie to taki zwykły odcinek, taki jak były wcześniej, bo dzisiaj nie robimy żadnej przemiany na konkretny styl, typu soft girl, girl, soft girl i girl <laughs> albo coś takiego, tylko zrobimy sobie transformację na konkretną osobę. A mianowicie tą osobą, na którą, do której spróbuję się dzisiaj upodobnić, bo jakby, o przepraszam, jakby ja nie jestem do niej prawie w ogóle podobna, ale słyszałam parę takich, znaczy słyszałam, czytałam parę takich komentarzy na moim TikToku, że właśnie jestem, chociaż no, no nie. I ostatnio koleżanka mi powiedziała, że jestem, więc stwierdziłam, why not, jakby... No i właśnie, osobą, którą dzisiaj będę próbowała się przemienić, czyli zrobim, e, zrobimy sobie taki makijaż, jak ona ma, przynajmniej na tym zdjęciu. Spróbuję wybrać sobie taki outfit, chociaż z tego zdjęcia akurat takiego nie mam, czyli wybierzemy po prostu z jakiegoś innego albo z innego wideo, z innego nagrania. No i włosy, włosy <laughs> w miarę podobne odtąd w dół. A tą osobą jest Emma Tmikej? Tmakej? Emma Tm... E, e. A dokładniej, znaczy pewnie kojarzycie ją z serialu jako Mauve? Mauve? A, ja nie wiem, czekajcie, zaraz to zobaczę. Jakby co, to to jest ona. Widzicie? Widzicie? <laughs> Nie wiem, czy widzicie, wstawiam tutaj gdzieś zdjęcie.
Maeve.
Maeve! Zrobimy sobie transformację na Nie gadamy i przechodzimy prosto do makijażu. Jak widzicie na załączonym obrazku, Emma czy też Maeve, <laughs> nie wiem, sorry, będę mówić Emma, bo jakby tak mi łatwiej, ma bladą dość cerę, ja też mam bladą, także nie będzie z tym większego problemu. Wkładam sobie podkład, korektor i tak. W ogóle ten serial, którego nazwę jakby, no nie chcę mówić, bo nie wiem, nie znam się na YouTubie, nie wiem, czy to jest <laughs> dozwolone w ogóle. Stał się teraz tak bardzo popularny, a ja nie widziałam go ani razu, wiecie? Serio. Ale z racji tego, że jestem teraz na topie, no to why not? Emma na tym zdjęciu ma dosyć takie jasne, ale gęste i naturalne brwi. Także ja postaram się sobie taki zrobić. Chyba wykorzystam tej metody na mydło, bo ona właśnie daje taki naturalny look i troszeczkę też zagęszcza te brwi, więc właśnie ją wykorzystam. Przechodzimy do Teraz do twarzy. I tutaj kwestia jest już trochę skomplikowana, gdyż Emma, no tak jak mówiłam, ma troszkę inne rysy twarzy ode mnie. Postaram się to jakoś ogarnąć tutaj konturowankiem i za chwilkę do Was wracam. Ona ma tą twarz tutaj szerszą, ale krótszą, so ja sobie ją trochę ukrócę. Nałożę sobie puder, dokończę brwi i chyba zajmiemy się oczami, I think. Wyglądam, jakbym miała brodę, ej. Nie chcę mieć brody. W każdym razie. Róż ma nałożony też tak nisko i on idzie bardziej tak samo do kącików tutaj ust, nie tak, ja zawsze nakładam tutaj na to jabłuszka takie, jak się uśmiecham. No, ale dzisiaj nałożymy go sobie właśnie tak niżej. Także kończę sobie brewki i przechodzimy do oczu.
They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you
Te kreski, z tego co mi się wydaje, bo ma lekkie kreseczki na górnej powiece, idą tak bardziej do dołu. Biorę sobie czarny cień na taki skośny mały pędzelek i rysuję kreskę na górnej powiece i będę ją tak lekko rozmazywać i zrobię chyba sobie też kreskę na dolnej. Albo nie, wiecie co? Najpierw zaznaczę sobie tak leciutko, leciutko, leciutko wszystko brązowym cieniem. Tak wiecie, jakbyśmy przez tydzień nie zmywały makijażu na noc i tego siódmego dnia obudziły się z rana i powiedziały: o wow, wyglądam jak mo, mew, mo, <laughs> Ok, może być. I ona na tym zdjęciu, z tego co widzę, ma beżową kredkę na linii wodnej. Ja ją już, jak idziemy po całości, to ja bym tutaj dała czarną. No, ale cóż. A, boli. Następnym krokiem, jaki chciałabym zrobić, jest nosek oczywiście. Ona ma ten nos mniejszy, jakby i ma tutaj taki bardziej garbisty i szpiczasty. Także ja postaram się to zrobić. Nie, nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale no spróbujmy. Przechodzimy teraz do, a, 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 mm, do rzęs. Emma sztucznych rzęs nie przykleja, także ja też tego nie zrobię oczywiście. Usta, z tego co widzę, ma bardziej takie naturalne, ale jej kształt no zupełnie się różni od mojego, bo ona ma taki, taki bardziej szpiczasty, ten łuk Kupidyna, ja mam takie okrągłe. So, postaram się jakoś otworzyć. Okej, makijaż chyba mamy skończony. Nie wiem, czy to wygląda podobnie, to nie wygląda podobnie. Z tego co widzę, ona ma jeszcze kolczyk w nosie, tak z boku i nie ma takich kolczyków. Ja postaram się zaraz coś wykminić z tym kolczykiem. Włosów nie zmienię, no bo jakby ona ma tylko od połowy różowe, ale na tym zdjęciu ma je takie no proste, leciutko pofalowane. I I wracam do Was już gotowa, czyli w outficie. Outfit też nie będzie z tego zdjęcia, no bo nie mam czegoś takiego, mam tutaj jakąś kowbojską kurtkę, także założę coś z innego zdjęcia, co do niej pasuje. Okej, tak przedstawia się moja transformacja na Emmę serialową Maeve, Mauve. Jakby wiecie co, na, na stopień naszego podobieństwa to no nie wygląda źle, okej? <laughs> Nie wygląda źle. I nie wiem, czy ktoś, ktokolwiek pomyślałby, że to właśnie na nią się charakteryzowałam, ale próbowałam, okej? No, outfit w ogóle wybrałam e, z tego zdjęcia, które gdzieś tutaj zobaczycie. I tak, no, to było chyba z tego filmu na tyle. Ja jeszcze gdzieś tutaj wrzucę Wam zdjęcia, które, znaczy zdjęcia, postaram się odwzorować właśnie oto zdjęcie. Postaram się, wiecie, bo nigdzie nie mam ani niebieskiego tła, ani niebieskiej ściany, także będę musiała coś tutaj pokombinować. Zachęcam Was również do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, bo filmy będą się pojawiać teraz regularnie. I ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia i bye!